Hallo, meine Freunde! Czy niemiecki jest trudny? Ganz im Gegenteil. Wręcz przeciwnie. Deutsch kann einfach und interessant sein. Niemiecki może być prosty i interesujący. Im Gegensatz zu dem, was manche Leute glauben, czyli w przeciwieństwie do tego, co uważają co niektórzy. I to postaram się Wam dzisiaj pokazać. A na warsztat weźmiemy sobie zwroty im Gegenteil i im Gegensatz. Powiemy sobie, czym te zwroty się różnią i kiedy używać każdego z nich. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Zanim zaczniemy, moi drodzy, mam dla Was trzy miłe wiadomości. Po pierwsze, ponieważ piszecie do mnie, że chcielibyście więcej języka niemieckiego na kanale, od czwartku rusza nowa seria wakacyjna Niemiecki w podróży. W tej serii będziemy poznawali różne przydatne zwroty i wyrażenia, których będziecie mogli użyć podczas wyjazdów do krajów niemieckojęzycznych. Po drugie, od dzisiaj, a jest pierwszego czerwca, mam dla Was trzydziestodniowe wyzwanie. Każdego dnia będę publikował na Facebooku i na Instagramie nowy, przydatny zwrot i idiom w języku niemieckim, tak żebyście mogli każdego dnia rozszerzać nieco wasze słownictwo. Dlatego jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zajrzyjcie na mój Instagram i Facebook. A na koniec chciałem jeszcze dodać, że w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie osiemnastej, czyli wtedy, kiedy premierę mają odcinki niemieckojęzyczne na YouTube, jestem z Wami w czacie. Dlatego jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, możecie mi je zadawać podczas premiery, będę Wam odpowiadał, bo chciałbym, żebyśmy mieli jak najlepszy kontakt i żeby ten kanał był dla Was jak najbardziej pomocny. Słowo der Gegensatz oznacza przeciwieństwo. W liczbie mnogiej powiemy die Gegensätze, czyli przeciwieństwa. Na przykład mówi się czasami Gegensätze ziehen sich an, czyli przeciwieństwa się przyciągają. Gegensätze ziehen sich an. Słowo der Gegensatz występuje jednak najczęściej w zwrocie im Gegensatz zu, czyli w przeciwieństwie do, w kontraście do. I tego właśnie zwrotu używamy do tego, żeby wyrazić kontrast jednej rzeczy w stosunku do drugiej. Na przykład, jeśli mamy dwie osoby, dziewczyna jest wysoka, a facet jest niższy, możemy powiedzieć im Gegensatz zu ihr ist er klein, czyli w przeciwieństwie do niej on jest niski. Im Gegensatz zu ihr ist er klein. Albo na przykład, kiedy mamy słodkie czereśnie i cierpkie raczej wiśnie, możemy powiedzieć Süßkirschen im Gegensatz zu Kirschen sind sehr süß, czyli czereśnie w przeciwieństwie do wiśni są bardzo słodkie. Süßkirschen im Gegensatz zu Kirschen sind sehr süß. I tego typu kontrastów możemy wymieniać bardzo dużo. Na przykład jakiś film może nam się nie podobać, a innym ludziom może się podobać. I wówczas znowu użyjemy naszego zwrotu im Gegensatz. Na przykład im Gegensatz zu mir mögen viele Leute diesen Film, czyli w przeciwieństwie do mnie wielu ludziom podoba się ten film. Im Gegensatz zu mir mögen viele Leute diesen Film. Albo na przykład, jeżeli my jesteśmy słowni, a nasz znajomy jest niesłowny, możemy powiedzieć mu z wyrzutem Im Gegensatz zu dir halte ich meine Versprechen ein, czyli w przeciwieństwie do ciebie ja dotrzymuję moich obietnic. Im Gegensatz zu dir halte ich meine Versprechen ein. Lub jeżeli znamy kogoś, kto jedno robi, a drugie mówi, wówczas możemy powiedzieć Ihre Worte stehen im Gegensatz zu ihren Taten, czyli jej słowa stoją w przeciwności do tego, co ona mówi, czyli właśnie jedno mówi, drugie robi. Ihre Worte stehen im Gegensatz zu ihren Taten. W porządku, tyle jeżeli chodzi o zwrot im Gegensatz zu. Przejdźmy teraz do słowa das Gegenteil. Das Gegenteil również może oznaczać przeciwieństwo, a na dobrą sprawę odwrotność czegoś. I słowa tego używamy zazwyczaj w liczbie pojedynczej do tego, żeby powiedzieć, że jedna rzecz jest przeciwieństwem drugiej. Na przykład Die Wärme ist das Gegenteil der Kälte, czyli ciepło jest przeciwieństwem zimna. Die Wärme ist das Gegenteil der Kälte. Albo Das Gegenteil von weiß ist schwarz, czyli przeciwnością, przeciwieństwem białego jest czarny. Das Gegenteil von weiß ist schwarz. Albo jak znamy jakąś parę, w której mamy dwie osoby, które są swoimi zupełnymi przeciwieństwami, możemy powiedzieć Sie ist ganz das Gegenteil von ihm, czyli ona jest zupełnym przeciwieństwem jego. Na przykład on lubi siedzieć w domu, a ona lubi podróżować. Sie ist ganz das Gegenteil von ihm.
Dla nas jednak najważniejsze będzie tutaj wyrażenie im Gegenteil, które oznacza wręcz przeciwnie. Na przykład, kiedy ktoś zapyta nas, bist du beschäftigt? Jesteś zajęty, a my akurat zajęci nie jesteśmy, możemy powiedzieć nein, ganz im Gegenteil. Nie, wręcz przeciwnie. Bist du beschäftigt? Nein, ganz im Gegenteil. Albo jak ktoś zapyta nas, hast du Hunger? Jesteś głodny, a my właśnie zjedliśmy. Możemy odpowiedzieć nein, ganz im Gegenteil. Nie, wręcz przeciwnie. Hast du Hunger? Nein, ganz im Gegenteil. Albo na przykład jeżeli ktoś zarzuci nam, że się zdenerwowaliśmy, bo nam coś powiedział, możemy wówczas powiedzieć ich bin nicht nervös, ganz im Gegenteil, czyli wcale nie jestem zdenerwowany, wręcz przeciwnie. Ich bin nicht nervös, ganz im Gegenteil. W porządku, moi drodzy, nauka języka powinna polegać przede wszystkim na praktyce. Dlatego teraz zadanie dla Was. Którego słowa Gegensatz czy Gegenteil użyjecie w następującym zdaniu? Sie ist groß im mm, mm, zu ihm, czyli ona jest wysoka w przeciwieństwie do niego. Sie ist groß im mm, mm, zu ihm. Poprawne odpowiedzi zapiszcie w komentarzach, to je dla Was sprawdzimy. W porządku, czas na podsumowanie. Dzisiaj omówiliśmy sobie zwroty im Gegensatz i im Gegenteil. Zwrot im Gegensatz zu oznacza w przeciwieństwie do kogoś lub czegoś. Na przykład im Gegensatz zu dir mag ich Katzen, czyli w przeciwieństwie do ciebie lubię koty. Natomiast zwrot im Gegenteil oznacza wręcz przeciwnie. Magst du keine Katzen? Nie lubisz kotów? Nein, ganz im Gegenteil. Nie, wręcz przeciwnie. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Das Gegenteil von Liebe ist nicht Hass, sondern Gleichgültigkeit, czyli przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, lecz obojętność.